W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi szokujące odkrycie w busie na granicy. Kobieta ocknęła się i przeszła do ataku. Adwokat od trumny na kółkach z wyrokiem. Patrole obywatelskie w całej Europie. Trzy dostawcze samochody oraz elektronarzędzia o łącznej wartości blisko trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych padły łupem trzydziestodziewięcioletniego mężczyzny, który, jak ustalili śledczy, działał w warunkach recydywy. Funkcjonariusze z komisariatu policji w Gubinie, prowadząc działania operacyjne, natrafili na ślad skradzionego mienia ukrytego w kompleksie leśnym w miejscowości Dzikowo. Na miejscu odnaleziono pojazdy marki Mercedes Vito, Renault Master oraz Ford Transit. Każdy z nich nosił ślady ingerencji, między innymi zmienione tablice rejestracyjne oraz zerwane etykiety identyfikacyjne. W przestrzeniach ładunkowych znajdowały się porozrzucane elektronarzędzia. Obok pojazdów przebywał mężczyzna, który twierdził, że wraca z Niemiec z prac remontowych, a samochody należą do jego firmy. Tłumaczenia te były niespójne, a dodatkowe znaleziska pogłębiły podejrzenia śledczych. W trakcie dalszego przeszukania u podejrzanego znaleziono susz roślinny oraz biały proszek, które według jego własnych słów miały być marihuaną i amfetaminą zakupionymi na terenie Niemiec. Substancje te zostały zabezpieczone i przekazane do analizy laboratoryjnej. Jednocześnie funkcjonariusze potwierdzili, że numery rejestracyjne widniejące na pojazdach nie odpowiadają żadnym legalnie zarejestrowanym samochodom, co jednoznacznie wskazywało na kradzież. Do działań dołączył wspólny polsko-niemiecki zespół policyjny Gubin-Guben, za pośrednictwem którego potwierdzono, że pojazdy oraz elektronarzędzia zostały skradzione z niemieckiej firmy. Łączne straty właścicieli oszacowano na niemal trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Mężczyzna został zatrzymany i doprowadzony do prokuratury rejonowej w Krośnie Odrzańskim, gdzie usłyszał pięć zarzutów. Włamania do trzech pojazdów i ich kradzieży, włamania do pomieszczeń gospodarczych, kradzieży elektronarzędzi oraz nabycia narkotyków w ramach wewnątrzwspólnotowego obrotu. Wszystkie przestępstwa popełnione zostały w warunkach powrotu do przestępstwa, co znacząco zaostrza odpowiedzialność karną. Sąd zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu na okres trzech miesięcy. Znaczna część skradzionych przedmiotów została już odzyskana i zwrócona właścicielowi. Mężczyźnie grozi kara do piętnastu lat pozbawienia wolności. Śledztwo jest kontynuowane, a policja nie wyklucza dalszych zatrzymań w tej sprawie. Podczas kontroli autobusu na przejściu granicznym w Medyce, przeprowadzonej dziewiątego kwietnia bieżącego roku, funkcjonariusze Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej ujawnili próbę przemytu znacznej liczby fałszywych dokumentów oraz nielegalnych wyrobów tytoniowych. W przestrzeni bagażowej pojazdu, w jednej z toreb umieszczonych między artykułami spożywczymi, znaleziono ponad dwieście podrobionych praw jazdy.
Podejrzenia mundurowych wzbudziła torba, do której skierowano psa służbowego wyszkolonego do wykrywania substancji zabronionych. Po jej otwarciu okazało się, że zawierała dokładnie dwieście trzy plastikowe koperty z dokumentami przypominającymi ukraińskie prawa jazdy. Szczegółowa analiza wykazała, że zostały one przerobione, do dokumentów dopisano kategorię C, co mogłoby nielegalnie uprawniać ich posiadaczy do prowadzenia pojazdów ciężarowych. W związku z odkryciem przesłuchano dwóch obywateli Ukrainy, trzydziesto- i trzydziestosześciolatka. Mężczyźni twierdzili, że transportowana torba była przesyłką i nie mieli wiedzy o jej zawartości. Zostali przesłuchani w charakterze świadków. Dochodzenie w sprawie prowadzą funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy ustalają, skąd pochodziły dokumenty i kto miał być ich ostatecznym odbiorcą. To jednak nie koniec znalezisk w trakcie tej kontroli. W innym fragmencie autobusu ujawniono również nielegalny ładunek w postaci butelek z płynem do e-papierosów. Towar zapakowany był w kartony, a jego łączna ilość wyniosła dziewięćset sztuk, z czego każda butelka zawierała trzydzieści mililitrów cieczy. W sumie zabezpieczono dwadzieścia siedem litrów płynu bez polskich znaków akcyzy. Do przewozu tego towaru przyznał się jeden z kierowców pojazdu. Dalsze czynności w tej sprawie prowadzi Podkarpacki Urząd Celno-Skarbowy. Wszystkie ujawnione nieprawidłowości są obecnie przedmiotem odrębnych postępowań. Straż Graniczna i służby celne podkreślają, że podobne kontrole są realizowane regularnie i mają na celu przeciwdziałanie nielegalnym praktykom transgranicznym, w tym fałszowaniu dokumentów i przemytowi towarów. W Jaworznie doszło do skandalicznego incydentu, podczas którego agresywna pacjentka zaatakowała ratowników medycznych w trakcie interwencji. Zdarzenie miało miejsce dziewiątego kwietnia, gdy zespół pogotowia został wezwany do kobiety leżącej nieprzytomnie na klatce schodowej jednego z bloków. Po odzyskaniu świadomości pięćdziesięcioletnia kobieta, będąca pod wpływem alkoholu, stała się wyjątkowo agresywna wobec udzielających jej pomocy medyków. W trakcie interwencji kobieta dopuściła się naruszenia nietykalności cielesnej członków zespołu ratunkowego. Uderzała i kopała ich, nie szczędząc przy tym wulgarnych obelg. Wezwana na miejsce policja zatrzymała awanturniczkę. Badanie alkomatem wykazało, że miała w organizmie ponad jeden i pół promila alkoholu. Po wytrzeźwieniu usłyszała zarzuty związane z naruszeniem nietykalności cielesnej i znieważeniem osób pełniących funkcję publiczną. Ratownicy medyczni, podobnie jak policjanci czy strażacy, podczas wykonywania obowiązków służbowych objęci są szczególną ochroną prawną. Zgodnie z przepisami kodeksu karnego za takie przestępstwa grozi kara grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do trzech lat. Sprawą zajmuje się Komenda Miejska Policji w Jaworznie. Postępowanie przygotowawcze prowadzone pod nadzorem prokuratury zakończy się aktem oskarżenia.
O dalszym losie kobiety zdecyduje sąd. W odpowiedzi na rosnącą liczbę incydentów z udziałem agresywnych pacjentów na terenie województwa śląskiego od pięciu lat realizowany jest specjalny program edukacyjny Samoobrona w ambulansie. Szkolenia organizowane w ramach tej inicjatywy mają na celu przygotowanie ratowników medycznych do radzenia sobie w sytuacjach zagrożenia i zwiększenie ich poczucia bezpieczeństwa podczas interwencji. Sąd Okręgowy w Szczecinie wydał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności dla Mateusza N., który w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zamordował Natalię S. w Świnoujściu. Zbrodnia została popełniona w obecności kilkuletniego dziecka, które było świadkiem brutalnego ataku. Sprawca zadał kobiecie co najmniej pięć ciosów nożem, doprowadzając do jej śmierci mimo prób reanimacji podjętych przez ratowników medycznych. Śledztwo wykazało, że dramat rozgrywał się na tle wielomiesięcznego znęcania się nad ofiarą oraz jej córką. Mateusz N. terroryzował rodzinę psychicznie i fizycznie, wielokrotnie groził śmiercią i wymuszał na Natalii S. stworzenie związku, mimo że kobieta nie odwzajemniała jego uczuć. W przeszłości mężczyzna stosował wobec niej przemoc, co było zgłaszane odpowiednim służbom. Do tragedii doszło siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy po zażyciu substancji odurzających mężczyzna wtargnął do mieszkania kobiety. Tam, w obecności jej kilkuletniego syna, dokonał morderstwa, a następnie próbował odebrać sobie życie. Został zatrzymany przez policję i przewieziony do szpitala, gdzie otrzymał pomoc medyczną. W trakcie procesu Mateusz N. przyznał się do zadania śmiertelnych ciosów, jednak nie poczuwał się do winy w zakresie zabójstwa z premedytacją oraz wcześniejszych zarzutów o znęcanie się nad rodziną. Sąd nie dał jednak wiary jego wyjaśnieniom, uznając je za próbę umniejszenia swojej odpowiedzialności. W uzasadnieniu wyroku sędzia Artur Karnacewicz podkreślił, że oskarżony dopuścił się czynu wyjątkowo brutalnego, który był poprzedzony długotrwałym nękaniem ofiary. Sąd uznał, że wyłącznie kara dożywotniego pozbawienia wolności może stanowić adekwatną odpowiedź na taką skalę przemocy i cierpienia zadawanego bliskim osobom. W opinii sądu motywy oskarżonego miały charakter toksycznej obsesji, nie mającej nic wspólnego z prawdziwym uczuciem, a jego zachowanie nie rokuje możliwości resocjalizacji. Wyrok jest nieprawomocny i może zostać zaskarżony przez obronę. Sąd Rejonowy w Olsztynie ogłosił wyrok w sprawie Pawła K., adwokata z Łodzi, oskarżonego o spowodowanie tragicznego wypadku drogowego, do którego doszło we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na trasie Barczewo-Jeziorany.
Mężczyzna został skazany na karę dwóch lat pozbawienia wolności oraz pięcioletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Ponadto sąd zobowiązał go do wypłaty odszkodowań na rzecz rodzin ofiar. Orzeczenie nie jest prawomocne. W toku postępowania ustalono, że kierując samochodem marki Mercedes, Paweł K. naruszył przepisy drogowe, przekraczając podwójną linię ciągłą i wjeżdżając na przeciwny pas ruchu, gdzie doprowadził do zderzenia z nadjeżdżającym Audi osiemdziesiąt. W wyniku wypadku zginęły dwie kobiety, kierująca i pasażerka Audi. Prokurator zarzucił oskarżonemu nieumyślne spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym, wskazując na brak należytej uwagi podczas jazdy. Sprawa zyskała rozgłos medialny również z powodu zachowania Pawła K. po wypadku. Wkrótce po zdarzeniu opublikował w internecie nagranie, w którym umniejszał tragicznym skutkom swojego działania, porównując pojazd ofiar do trumny na kółkach.
I uświadommy sobie, sobie, kochani, bo wszyscy mówią o tym, że tak, nadmierna prędkość, że, że brawura, że telefony komórkowe, że pijani kierowcy. Ale zapominamy, moi drodzy, o tym, że po naszych drogach poruszają się trumny na kółkach. I to była konfrontacja bezpiecznego samochodu z trumną na kółkach. I między innymi dlatego te kobiety zginęły. Jeżdżą. One są przerzucane do nas, bo ludzie sobie kupią. O, kupię, fajnie, kupiłem sobie auto za trzy tysiące. No i co, cieszysz się, że kupię sobie auto za trzy tysiące? A nie lepiej wziąć kredyt, pożyczyć od kogoś kasę, poczekać, uzbierać i kupić auto bezpieczne? Zastanówmy się nad tym, naprawdę.
Wypowiedź ta wywołała oburzenie wśród opinii publicznej oraz rodzin zmarłych, co znalazło odzwierciedlenie w komentarzach prokuratora w trakcie mowy końcowej. Przedstawiciel oskarżenia, prokurator Arkadiusz Szulc z Prokuratury Okręgowej w Olsztynie, ocenił, że Pawła K. cechowała lekkomyślność, a jego zachowanie po wypadku, szczególnie publikacja filmu, było wyjątkowo niestosowne i pozbawione empatii. Podkreślił także, że kierujący powinien być świadomy ryzyka, niezależnie od poziomu zaawansowania technologicznego pojazdu, którym się poruszał. Z kolei obrona argumentowała, że postępowanie dowodowe miało braki, a dane pochodzące z systemów pokładowych Mercedesa nie zostały rzetelnie przeanalizowane. Obrońcy utrzymywali, że zgromadzone materiały nie dają podstaw do jednoznacznego przypisania winy oskarżonemu i wnioskowali o jego uniewinnienie.
Interesują go uczucia pokrzywdzonych, których może zranić. Nawet te późniejsze przeprosiny oskarżonego są takie, nazwijmy to influencerskie. Tak? On nie, nie wypowiedział po prostu zwyczajnie, że przeprasza, popełnił błąd publikując ten materiał, tylko gdzieś dookoła jakoś to ubiera w słowa takie Wie, oskarżony, ja tego zupełnie nie rozumiem, to jest zachowanie, bo oskarżony jest nie dość, że adwokatem, to jeszcze ojcem w dość już zaawansowanym wieku osobą, no a całe to zachowanie od wypadku poprzez przede wszystkim to, co się działo później, świadczy o tym, że tak jakby czytać to, to, to ma się do czynienia z osobą w wieku lat trzynastu, czternastu i to wyjątkowo taką nie rozumiejącą konsekwencji swoich działań.
Proces rozpoczął się w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i toczył się z udziałem opinii biegłych oraz analizy danych technicznych. Paweł K. przez cały czas trwania postępowania utrzymywał, że nie przyczynił się do wypadku, a tragiczny finał był wynikiem nieszczęśliwego zbiegu okoliczności. W dniu ogłoszenia wyroku na sali rozpraw nie pojawił się ani oskarżony, ani jego pełnomocnicy. Prokuratura domagała się surowszej kary, pięciu lat więzienia i dziesięcioletniego zakazu prowadzenia pojazdów. Sąd, choć wymierzył niższy wymiar kary, uwzględnił społeczną szkodliwość czynu, orzekając również obowiązek rekompensaty finansowej wobec bliskich ofiar. W obliczu narastającego poczucia zagrożenia i coraz częstszych sygnałów o przestępczości w lokalnych społecznościach, coraz więcej obywateli w Europie decyduje się na aktywne działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa. Własnymi siłami, w ramach obywatelskich inicjatyw, wychodzą na ulicę, by pokazać, że nie będą biernie przyglądać się zagrożeniom. We Włoszech przykładem takiej oddolnej inicjatywy jest powstały w Mediolanie artykuł pięćdziesiąt dwa. Nazwa organizacji nawiązuje bezpośrednio do artykułu włoskiego kodeksu karnego, który reguluje prawo do samoobrony. Zrzeszeni w tej inicjatywie mieszkańcy tworzą patrole obywatelskie, które monitorują sytuację w wybranych dzielnicach, zwłaszcza tam, gdzie dochodzi do incydentów z udziałem imigrantów. Choć część mediów próbuje dyskredytować ich działania, wielu Włochów postrzega je jako realną odpowiedź na problem, z którym państwowe służby sobie nie radzą. Poparcie dla inicjatyw obywatelskich rośnie nie bez powodu. Społeczeństwo chce czuć się bezpiecznie we własnym kraju i mieć wpływ na to, co dzieje się na jego ulicach. Prawo do samoobrony to fundamentalny element wolnego społeczeństwa, a jego poszanowanie przez władzę jest obowiązkiem, nie opcją. Podobne tendencje można zaobserwować także w Polsce. W ostatnich tygodniach duże emocje wzbudził tak zwany obywatelski spacer, który miał miejsce przed ośrodkiem dla cudzoziemców w Czerwonym Borze na Podlasiu. Zgromadzeni obywatele wyrazili swoje obawy po licznych doniesieniach o niepokojącym zachowaniu niektórych mieszkańców ośrodka. Uczestnicy chcieli przekazać wyraźny sygnał. Jeśli władze i instytucje państwowe nie reagują wystarczająco skutecznie, to ludzie wezmą sprawy w swoje ręce. Od ponad roku patrole obywatelskie zyskują na popularności w Polsce, stając się realną odpowiedzią na rosnące poczucie braku bezpieczeństwa wśród mieszkańców.
Ich działalność rozpoczęła się przede wszystkim w Kórniku oraz Środzie Wielkopolskiej, gdzie lokalni mieszkańcy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć działać tam, gdzie, ich zdaniem, państwowe służby były niewystarczająco obecne. Inicjatywy te szybko przyciągnęły uwagę nie tylko mediów, ale także innych społeczności, które zaczęły tworzyć własne grupy patrolowe, wzorując się na pierwszych oddolnych działaniach z Wielkopolski. Patrolują ulice, osiedla, parki. Wszędzie tam, gdzie wcześniej dochodziło do zakłóceń porządku, kradzieży czy aktów wandalizmu. Dla wielu osób są symbolem obywatelskiej odpowiedzialności, a ich obecność buduje poczucie wspólnoty i zwiększa świadomość społeczną w zakresie troski o bezpieczeństwo lokalne. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.